Bank Spółdzielczy w Lubaczowie. Miejsce, w którym odnajdziesz wiele towarzystw ubezpieczeniowych. Miejsce, w którym to polisa ubezpieczeniowa dopasowywana jest do Twoich potrzeb. Miejsce, w którym zyskasz ochronę przed kapryśnym i niepewnym losem. W Banku Spółdzielczym w Lubaczowie ubezpieczysz swój dom, samochód, majątek firmy lub gospodarstwo rolne. Ubezpieczysz życie swoje i swoich bliskich. Ubezpieczysz wszystko to, co Twoim zdaniem zasługuje na ochronę. Pamiętaj, nawet szczęśliwi potrzebują ubezpieczenia.
Akademia Przyszłości wspiera dzieci, takie dzieci, które nie wierzą w siebie, które jeszcze nie odkryły swojego potencjału, które być może nawet nie wiedzą, że mają jakieś talenty, a w końcu każdy z nas je ma. Wolontariusze i darczyńcy Akademii Przyszłości to te osoby, które towarzyszą dziecku w jego drodze do wiary w siebie. Towarzyszą dziecku w tym, jak odkrywa swoje mocne strony. To są te osoby, które nazywają dziecku jego całkiem małe sukcesy, ale uczą też dziecko tego, żeby to dziecko samo zaczęło nazywać swoje sukcesy. Po co? Po to, żebyśmy byli mądrzejsi jako dorośli. Takie dziecko, które jest uczestnikiem Akademii Przyszłości, w swoim dalszym życiu, wiedząc, jakie ma mocne i słabe strony, wiedząc o tym, że nie każdy z nas musi mieć wszystkie możliwe ziemskie i nieziemskie talenty, jest człowiekiem, który twardo stąpa po ziemi, ale potrafi też realizować swoje marzenia. Co mówią dzieci o czasie spędzonym w akademii? Jola, 13-latka. Nie boję się już podejść do kogoś i prosić o pomoc. Tomek? Tomek ma 10 lat. Akademię lubię za dobro. Za to, że można pogadać o trudnych chwilach, za zabawę i za szczere rozmowy. Ania, 11-latka. Jestem bardziej chętna do życia. Wejdź na stronę akademiaprzyszłości.org.pl, wybierz dziecko, którego historia Cię poruszy, ufunduj indeks Akademii Przyszłości i towarzysz dziecku przez jego drogę do wiary w siebie. Bądź tym dorosłym, który powie mu: wierzę w Ciebie, dzieciaku. Jednym z dzieci, które jest uczestnikiem Akademii Przyszłości w tym roku, jest Emilia. Emilia ma 12 lat i pisze o sobie: miła, wrażliwa i lękliwa. Te cechy intensywnie przewijają się w życiu dziewczynki. Nauczyciele również mówią o tym, że nie zgłasza się do odpowiedzi, nie bierze udziału w życiu klasy, jest bardzo nieśmiała. Tyle wiemy od wychowawczyni. Wiemy też, że Emilia o sobie mówi, że wszyscy ją źle oceniają. Chciałaby mieć taką super moc, żeby być kompletnie niewidzialną dla nikogo.
Relacje z rówieśnikami to nie jedyna przyczyna jej niepokoju. Przeraża ją to, co przerażało wielu z nas w szkole, czyli matematyka. Emilia sobie z nią nie radzi. I wymarzyła sobie taką supermoc, umiejętność radzenia sobie z lękiem przed wypowiedzią. Wybrała miejsce, gdzie może tą moc zdobyć. Po co? Żeby trochę zmniejszyć swój stres, który jest obecny w jej życiu właściwie cały czas. Przecież matematyka to taki przedmiot, który dziecko ma w podstawówce codziennie. Emilia dołączyła do Akademii Przyszłości. Zapytaliśmy się jej, czym jest dla Ciebie Akademia Przyszłości, a ona odpowiedziała w swojej aplikacji: to dla mnie szansa na naukę, jak radzić sobie z lękiem i stresem. Wierzę w Ciebie, dzieciaku. To oznacza, że każdy z Was może to powiedzieć właśnie teraz Emilii, ale także innemu dziecku, którego historię pozna na stronie akademiaprzyszłości.org.pl. Wybierz dziecko i pomóż mu, fundując indeks Akademii Przyszłości. Fundując dziecku indeks sukcesów, pokazujesz, że jego marzenia, jego przyszłość jest dla Ciebie ważna. Wejdź na stronę akademiaprzyszłości.org.pl. Przeczytaj historię naszych dzieci. Co roku wspieramy ich około 2000, więc na pewno znajdziesz jakieś dziecko, które skradnie Twoje serce. Ufunduj indeks sukcesów, a potem przez cały rok śledź postępy dziecka, jego historię, jak się rozwija, jak rozkwita, bo będziesz dostawać przez cały rok informacje od Akademii Przyszłości o tym, co z dzieckiem się dzieje, jakie ma nowe sukcesy, czego się uczy, jak pracuje z wolontariuszem. Dzięki takim osobom jak Ty, dzięki darczyńcom Akademii Przyszłości możemy działać i pomagać dzieciom, które w siebie po prostu nie wierzą.
Warto wspierać dzieci z Akademii Przyszłości, bo jakby z jednej strony daje to takie poczucie właśnie sprawczości i że no coś dobrego się dzieje w tym świecie, a dwa, że faktycznie no, te dzieci potrzebują takiej osoby, która właśnie ich wspiera, która jest bezinteresowna i też właśnie z zewnątrz. I fajnie to właśnie po nich widać, że ktoś jakby spoza tego bliskiego grona im kibicuje i one też właśnie mają taki impuls do no jakby większego działania i większej motywacji i robienia jakichś dodatkowych rzeczy. Na każdym spotkaniu zapisywałyśmy jakiś mały sukces nasz wspólny albo też jej samodzielny, który uzyskała właśnie gdzieś w trakcie tygodnia. I właśnie z tygodnia na tydzień zapisywałyśmy to w naszej mapie Harry'ego Pottera, którą też razem stworzyłyśmy na spotkaniach. Jednym z takich sukcesów było zapisanie się na konkurs angielskiego, ponieważ moja podopieczna jest właśnie bardzo dobra w angielskim i sama też jest z tego dumna.
I taki konkurs angielskiego też dla niej był ważną rzeczą. Między pierwszym a ostatnim spotkaniem tak naprawdę z zewnątrz być może nie widać jakiejś ogromnej różnicy, natomiast ja zauważyłam, że jest właśnie jakby w postawie bardziej taka pewna siebie i bardziej świadoma właśnie swojej takiej wyjątkowości. No i też właśnie w rozmowie dzieliła się coraz to bardziej swoimi osobistymi rzeczami i momentami, więc tutaj też chyba no, ta relacja bardziej się zawięziła. Jeśli Ty również chcesz wspierać dzieci z Akademii Przyszłości, to wejdź na stronę akademiaprzyszłości.org.pl.